Siema, siema, Olek z tej strony, witam Was w kolejnym odcinku na kanale On The Rod Again. Mamy już zdrowo po majóweczce, a to oznacza, że przychodzi czas na podsumowanie tego, co w majówkę udało się zrobić. A udało się zrobić całkiem sporo. Tadam, zapraszam do prezentacji. Chodź to. Przez całą majówkę nie było za bardzo czasu na to, żeby wyciągnąć kamerę, nagrywać, zastanawiać się nad kadrami, fajnymi dialogami, coś tam, coś tam. Po prostu była orka. W związku z czym umówmy się, że teraz zobaczycie sobie jakieś tam przebitki z toku prac, co się działo w międzyczasie, a później przejdziemy sobie już do takiego podsumowania, w którym opowiem Wam trochę o tym, jak to przebiegało, z czego jestem zadowolony, z czego mniej. No, dobra, to jedziemy. Widzicie to majówkowe słoneczko? No, weekend majowy, majówka, czas start. Tatulek już na miejscu, drugi za chwilę dojedzie. Tu leżą deski od tamtego roku, które były na działce przez cały czas. Uznałem, że je porozcinamy po długości i będziemy robić z tego kontrłaty. To jest mniej więcej ta grubość, 2,5 cm na 5. Będzie to robiło za kontrłaty. Taki wynalazek się tutaj nam zrobił. Mamy coś na wzór piły stołowej, krajzegi. O tak, jest piłka złapana od spodu, tarcza wystaje o tyle, jest zrobiona jakaś prowizoryczna prowadnica, zaraz zobaczymy, czy jesteśmy w stanie to tak porozcinać. Działamy. Dużo tematów do ogarnięcia, mam nadzieję, że będzie ciekawy odcinek. Zapraszam do oglądania. Tak to wygląda, zaczęliśmy już odbijać łaty. Mam nadzieję, że się odzyska, bo <laughs> plan jest taki, żeby ich użyć z powrotem pod blachę. No, zobaczcie. No już większość rzeczy jest stąd wyrzucona. Były jakieś śmieci pojedyncze. No ale nie było też w sumie tego dużo. Trzeba to teraz ostro posprzątać. To dawać. Zakrętareczka w końcu będzie użyta.
Jak widzicie, te łaty są w stanie tragicznym, agonalnym niektóre. Jest jakiś pomysł na to, jak je zastąpić. Za chwilę będziemy wchodzić na dach i zaczniemy kręcić łaty. Dajcie znać, podzielcie się swoją sugestią, co to może być. Moim zdaniem to coś na wzór pożegnania psa. Jakoś tam wstępnie ogarnięte. Dwie tablice rejestracyjne, one też zostają. Ciekawe rzeczy. Trochę się je odnowi, będą ładnie wyglądać na ścianie. Toporek. I też ciekawa rzecz. Cyrkiel. Trochę zapieczony, ale chyba do odratowania. Aha, no i w końcu można pokazać rower w całej okazałości. No, to działamy. 119. No, to już sobie tak działamy z łatami. Masakra.
Nie, dobrze, dobrze, dobrze.
Ja mam podpisywać z wami zgodę na wykorzystywanie wizerunku?
No jak nie?
Nie ruszy.
Aha. Dobra, teraz, no już możesz się puścić. Tak.
To jazda. Biała gwiazda. Środek.
Dobra, wal. Okej. Poszło w dół.
Ale czuć było, jak był uniesiony, jak dokręcałeś, to cofła się.
Finał, dziękuję.
O jest, zajebiście.
Co?
Dawaj na pół piwko wypijemy.
Pij, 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 pij.
Dawaj nie, na pół, na pół.
Absolutnie, ja nie chcę, Zbyszek, pij sobie, pij sobie, pij.
Chodź, ja to bo ja...
Wypij.
Poczekajcie, co się denerwujecie? Uj, Zunia, nie przywiozłaś piwka. O, żona, żona. Dzień dobry, dzień dobry. Poczekajcie, nie pchajcie. Dawaj. Co za młot. Pierwsza dziura. Na drugim wkręcie.
No i jak to wygląda? No, to dach leży. Tak to się prezentuje. Co wy na to? Co wy na to? Czekajcie, przejdziemy sobie dookoła. Popatrzycie, jak to wygląda z różnych perspektyw. Ta połać była nieco gorsza do kręcenia, bo była większa stromizna, no ale była metr krótsza, także coś kosztem czegoś. Zamówiłem też blachę na przybudówę z tyłu, także tak, definitywnie przybudówka zostaje. Tam dziurki prześwitują w blasze, to z tego powodu, że po prostu momentami nie trafiałem z wkrętami w łatę, tylko przeleciałem na wylot w niektórych miejscach. No więc pozostawały dziury, ja będę musiał wejść, będę musiał się tam wgramolić i po prostu te dziury uszczelnić. Albo jakimś uszczelniaczem dekarskim, albo jakimś silikonem, nie wiem jeszcze, co będzie najlepsze. No coś na pewno trzeba zrobić, bo w przeciwnym razie będzie woda się dostawała no na membranę, która swoją drogą też powinna odprowadzić tę wodę, nie powinno być z tym problemu, ale lepiej, prawda, żeby tam się ta woda jednak nie dostawała, albo żeby się dostawało jej tam jak najmniej. Jestem naprawdę bardzo, bardzo zadowolony. To jest niesamowity kawał roboty wykonany przez weekend majowy. Bardzo dziękuję jednemu, drugiemu tacie, który zdecydował się tutaj przyjechać i wylewać naprawdę ostatnie poty, żeby to było skończone. Jesteśmy im bardzo, bardzo wdzięczni. Pozdrawiamy Was z tego miejsca. Eternit jest już ułożony na paletach, gotowy do odbioru przez kogoś z gminy. Ja żem jeszcze nie wykonał takiego telefonu, nie wiem, kiedy oni po to przyjadą, czy po to przyjadą. Mam nadzieję, że po to przyjadą. Gdzieś tam wstępnie wczytywałem się, że gmina dalej odbiera ten syf, no także trzeba przedzwonić i się zorientować. To jest jak najbliżej płotu. Jeśli przyjedzie jakiś HDS, no to myślę, że nie będzie miał problemu, żeby sobie to tutaj podebrać. I będziemy się żegnać. Bardzo Wam dziękuję za dziś, za ten odcinek. Sorry, że tyle mnie nie było. Aha, jeszcze słowem usprawiedliwienia może dodam, że nie liczcie na jakąś regularność z mojej strony. Ja próbowałem to robić na początku tego kanału, ale to była taka pułapka, w którą bardzo szybko wpadłem. Wymyślałem na siłę tematy, dzieliłem te tematy w jakiś taki nienaturalny sposób. To chyba nie dla mnie. Także ja oczywiście relacje wrzucać będę. Natomiast myślę, że warto poczekać trochę dłużej, żeby po prostu zobaczyć sobie coś przekrojowo zrobionego od A do Z. A jeśli mowa o rzeczach bardziej przekrojowych zrobionych od A do Z i pokazanych od A do Z, to w weekend majowy udało się zrobić coś jeszcze. Mianowicie... No dobra, ale to pokażę już następnym razem. Na razie.